To jest jakaś durna reklama, jak coś takiego czytam, no to wiem, że czegoś takiego ja nie kupię. Kurczę, gdzie ja ten olej walnąłem, no. Cześć! Dzisiaj o kolejnej sferze naszego życia rowerowo-kolarskiego. Jeżeli lubicie się zamknąć w swoim pokoju, piwnicy czy garażu sam na sam ze swoim rowerem oraz wonią i aromatem smarów oraz olejów i kosmetyków do roweru, to to jest odcinek temu poświęcony. W tym będziemy mówić konkretnie o środkach smarujących do naszego łańcucha. Sama mnogość tych środków na rynku sprawia, że chciałoby się zrobić Wam trochę odcinek na zasadzie gotowanie na ekranie, bo jest to naprawdę smaczny temat. Wybór mamy wielki, a jeżeli też i wielki, no to nie taki łatwy. Ale postaram Wam się sprawę uprościć i chociaż nagrywając już wielokrotnie ten odcinek zauważyłem, że można pracę doktorską napisać też na <laughs> olejach i smarach do roweru. Postaram się jak najbardziej sprawę skrócić i pokazać Wam to z jak najszerszej perspektywy. Dobra, przechodzę na Waszą stronę. Dla ułatwienia ustawiłem już oleje według pewnego kryterium i zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. W ogóle wybrałem serię Finish Line'a, dlatego że jestem przekonany o bardzo dobrej jakości produktów Finish Line'a. Oczywiście bardzo dobre produkty znajdziemy w firmie Pedros, super oleje znajdziemy u Rohloffa. Jest wybór bardzo szeroki, ale Finish Line także zwraca moją uwagę nie tylko ze względu na swoją popularność, ale również na to, w jak zrozumiały sposób wyjaśnia gamę swoich olejów. Kryteriów będzie tutaj kilka. Pierwsze kryterium to to, jak długo po jednym smarowaniu naszego łańcucha będziemy mogli używać do następnego smarowania naszego roweru, czyli jak duży dystans przejedziemy. Drugie kryterium, w jakich warunkach pogodowych olej będzie wytrzymywał, będzie sprawował się dobrze. I trzecie, i z czwartym trochę związane, to takie, jak czysty chcemy mieć napęd, jak chcemy bardzo, żeby on lśnił, nie przyklejał się, żeby nie przyklejał się do niego żaden brud, ale z tym się też wiąże kolejne kryterium, czyli to, jak często będziemy musieli ten łańcuch smarować. I tutaj mamy w zasadzie całą paletę dzisiejszego Finish Line'a. Polskiej strony Finish Line'a chyba nie ma, ja nie znalazłem, ale znalazłem to na stronie amerykańskiej i wszystko Wam teraz fajnie opowiem, tak myślę. Ustawiłem te oleje według kryterium dystansu i jest to różnica bardzo duża. Olej, który wytrzymuje najkrócej, Finish Line pisze na swojej stronie, że nadaje się na 50 mil, czyli jakieś 80 km jazdy. Olej, który wytrzymuje najdłużej, to 280 km.
Już mniej więcej wiemy, kto na pewno nie użyje tego, a komu ten nieszczególnie będzie potrzebny. Ale opowiadam dalej. I dalej podzielmy te oleje bardzo ogólnie. To jest olej wyśmienity pod względem czystości naszego napędu, olej parafinowy, jest napisane wax i skojarzmy sobie wax po prostu z woskiem, który nakładamy na nasz samochód. Uwaga, to nie jest to samo, ale skojarzmy sobie. Chodzi o to, że nasz łańcuch staje się śliski. Oczywiście przecież olej ma za zadanie jak najbardziej minimalizować tarcie, ale też nie pozostawia takiego lepkiego filmu na łańcuchu. Tak się dzieje z samochodem. Kiedy mamy samochód wypolerowany właśnie woskiem, wosk jest nałożony, możemy dotykać blachy, ona jest fajna, śliska, kurz można z niej zdmuchnąć, no ale jak się jej dotknie, to nic na palcach nie zostaje. Mniej więcej taka jest zasada działania tego oleju. Ten olej, który kupiłem w Polsce, ma tutaj nazwę Krytec. Teraz na stronie Finish Line'a jest tutaj napisane bodajże Super Clean albo coś takiego. Ale wciąż jest to wax, olej parafinowy. Nie wiem, czy jest już coś nowszego. W każdym razie popatrzymy jeszcze sobie na ikonki. Mamy słoneczko i chmurkę, ale bez deszczu, czyli możemy jeździć w gorących, suchych warunkach pogodowych. Oczywiście <laughs> wtedy, kiedy niebo jest zachmurzone, proszę bardzo, też możemy jeździć. Krótko mówiąc, suche i zapylone środowisko, ale też częste smarowanie łańcucha. Dalej mamy Finish Line Dry, czerwony, olej z dodatkiem teflonu. Potem mamy na samym środku oleje syntetyczne, dosyć podobne do siebie, ale zaraz wyjaśnię różnicę. I na końcu mamy oleje ceramiczne. Super sprawa i już mówimy, o co chodzi. Tak jak powiedzieliśmy na początku, ten pierwszy parafinowy starcza nam, no jeżeli 80 km, no to najczęściej treningi MTB w terenie nam to wystarcza, ale na asfalcie już może być różne dla szosowców, po prostu raczej się nie nadaje. To był ten. Dalej mamy olej dry z dodatkiem teflonu, fluoropolimerów i mamy tutaj słoneczko i deszczyk, czyli zmienne warunki pogodowe. O tym finish line pisze <laughs> Finish Line, że nadaje się on do jazdy na dystansie do 160 km, czyli w zasadzie większość treningów górskich i szosowych da radę. Jest tu napisane, że jest on suchy i trwalszy, czyli bardziej zadbano jeszcze o to, żeby po prostu przedłużyć jego działanie i sprawić, żeby nasz napęd jak najmniej brudu przyklejał. Olej One Step, bardzo popularny olej Finish Line'a. Jak sama nazwa One Step brzmi, nie ma tutaj żadnych ikonek, słoneczka, deszczu czy tak dalej. Po prostu, jeżeli ktoś chce iść do sklepu i powiedzieć poproszę oliwkę, a nie jeden z sześciu rodzajów oliwki, no to sprzedawca najprawdopodobniej, jeżeli nie będzie chciał tłumaczyć, o co chodzi, da mu ten olej syntetyczny, który jednocześnie czyści i smaruje. Ale jeżeli czytamy tutaj na tym oleju, że on czyści i smaruje, to nie trudno się domyślić, że to będzie taki trochę uniwersalny złoty środek, czyli w gruncie rzeczy Wolałbym najpierw sobie łańcuch wyczyścić, a potem go nasmarować. No ale to ma po prostu działać dla osób, które nie zastanawiają się nad tym, ile kilometrów będą mogły przejechać, jak często będą musiały ten olej nakładać. No i z tyłu mamy napisane, został stworzony z myślą o rowerzystach, którzy poszukują produktu łatwego w stosowaniu i o to chodzi. Dzięki formule One Step wypiera brud i resztki oleju z łańcucha, następnie pozostawia świeży film olejowy. No i jedziemy dalej. Co? Słodkie to jest? Nie wiem, osa mówi, że to słodkie. No to chyba nawet nie osa. Dobra. Dalej. Najbardziej popularny wśród maratończyków górskich, jak sama nazwa wskazuje, cross country, finish line, olej, który wytrzyma trudne warunki pogodowe. Mamy warunki suche, mamy warunki deszczowe, mamy też mróz, śnieg i błoto. Jest to również olej syntetyczny, ale nie ma on dodatku czyszczącego, tak jak ten One Step. Jest bardzo popularny, trudniej jest utrzymać czystość naszego napędu. Bardziej trzeba też napęd wytrzeć, wyczyścić po nałożeniu tego oleju, ale też pamiętajmy, że im gorliwiej będziemy czyścić łańcuch po nałożeniu oleju, czyli wycierać go do sucha, tym bardziej skracamy sobie jego żywotność. Tak, więc powtórzę, tutaj mieliśmy do 160 km, tutaj ponad 160 km i tu Finish Line też podaje ponad 160 km, czyli ponad 100 mil. No i tutaj mamy coś bardzo ciekawego. Aha, dodam Wam jeszcze, że ja od lat stosowałem ten cross country, ale tutaj mamy coś bardzo, bardzo ciekawego i od razu Wam powiem, że będzie to obiekt moich długodystansowych testów i będę Wam kiedyś tam za nie wiem ile, parę tygodni, a w zimie może nawet jeszcze podawał wyniki. Mamy Ceramics Wax Lube. Czytamy wax, mieliśmy tutaj wax i zobaczmy. Wax, olej parafinowy, olej, który bardzo nam ułatwia zachować czystość naszego napędu. Jest napisane na suche i zapylone środowisko. Łatwiej będzie, znaczy szybciej będzie tracił swoje właściwości podczas jazdy gdzieś tam po błotach i w deszczu. Po prostu nie jest do tego przeznaczony. I tu też mamy wax, ale mamy dodatek ceramiczny, bodajże azotek boru tu jest dodawany i fluopolimery, dokładnie. Ale to chyba nas nie interesuje, czy to jest azotek boru, czy wodorowęglan, nie wiem czego. W każdym razie jest dodatek ceramiczny, a więc bardzo niskie tarcie i jest tu napisane maksymalna czystość. I wbrew pozorom o tym oleju Finish Line pisze, że nadaje się na 180 km jazdy. To dużo, to zupełnie wystarczająco, nie będzie trzeba więc zbyt często go nakładać, natomiast nasz napęd będzie czysty i piękny. I ostatni Ceramic Wet Lube, czyli maksymalna trwałość. I tutaj mamy ikonkę śniegu, deszczu i słońca, czyli podobnie jak mieliśmy Tutaj śnieg, deszcz i słońce, tylko w innej kolejności. Maksymalna trwałość, również ceramiczny dodatek, ale będzie się sprawował dobrze w warunkach mokrych. I jest to finish line, który ma działać na dystansie około powiedzmy 280 km. Finish line podaje, czyli najbardziej trwały ceramiczny środek. Który z nich wybrać? Wracam na drugą stronę. Który z tych środków wybrać? Zadaj sobie pytanie, w jakich warunkach jeździsz? Czy zależy Ci na tym, żeby Twój napęd był czysty i wyglądał ładnie? Moje zdanie jest takie, że przy dzisiejszej budowie napędów, łańcucha wycinanego i cieniowanego i pięknych kaset jubilerskiej na przykład roboty Srema, czy gdzieś tam tytanowych koronek z tyłu w Campagnolo czy XTR-ze, chcemy często to pokazać, bo jest to naprawdę jubilerska robota i trochę możemy łańcuch i nasz napęd uważać za takie coś jubilersko-pokazowe. Wtedy może nam zależeć na czystości. Ja chcę spróbować tego Ceramic Wax Lube i zobaczymy, jak to będzie działało, a będę to testował dlatego, że chcę do mojego killera włożyć jakąś ładną kasetę i będzie tam właśnie albo jakiś piękny Spider Shimanowski, albo jubilersko wycinana sremowska kaseta. Tyle na temat finish line'a. Aha, jeszcze jeżeli Was interesują ceny, to mam tutaj na kartce napisane. Ten wax, o którym Wam mówiłem, do 190 km to jest 40 zł. To jest mniejsza buteleczka, ale ja już to daję wszystko w przeliczeniu na 120 ml. Czyli tu mamy 40 zł. Potem mamy cenowo Ceramic Wet 30 zł i tu już nawet Wam dokładnie nie będę podawał, bo to są ceny typu 22, 23, 25 zł. Skojarzcie sobie tak. Te tutaj, czyli nieceramiczne, bez dodatków ceramicznych, to jest 20 parę złotych, a te tutaj to jest 30 i 40 złotych. Ale ten będziemy musieli stosować co 80 km, a ten co 280 km. Być może te dystanse <laughs> będą troszeczkę tutaj może krótsze niż podaje producent, ale wciąż różnica jest duża. Czy warto wydać więcej? Uważam, że warto, dlatego że różnica w cenie powiedzmy tutaj między tym a tym 15 zł na tej buteleczce nie jest jakaś bardzo duża. No a mamy też poczucie, że mamy najbardziej jakościowy produkt, który i tak będziemy stosować rzadziej, a nasz napęd będzie czystszy i piękniejszy. To na temat finish line'a. A tu Wam jeszcze odsłonię inne oleje, żeby nie było. Mamy tutaj na przykład Brunoxa, Top Cat, to niemiecki, i Rohloffa. I tu mam na przykład Bikeline Wet Lube. Dlaczego Idąc do sklepu i może nie znając bliżej tych olejów, nie testując ich, nie kupiłbym ich. Nie dlatego, że one są na pewno gorsze od Finish Line'a, bo mogą nie być gorsze, a dlatego, że na przykład o tym Wet Lube wiemy tylko tyle, że jest to smar do łańcucha polecany do stosowania w warunkach mokrych. To trochę za mało. U Finish Line'a bardzo mi się podoba, że mówi, co do tych olejów dodał, co tam jest i wtedy jesteśmy w stanie podjąć lepszą decyzję. Jeżeli chodzi o Rohloffa, to jest napisane w ogóle tylko tyle, że oczywiście jest ochrona przed korozją, mniejsze tarcie, bla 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 bla. Natomiast to, co pisze Brunox, to może być naprawdę bardzo dobry olej, dlatego że Brunox robi też dobre produkty, ale to, co pisze na swoim oleju, to jest jakiś żart. Jest tu napisane, no jakbym czytał jakąś reklamę pasty do zębów. Preparat najwyższej jakości do smarowania łańcucha, idealny w zmiennych warunkach pogodowych latem i zimą, czyli najlepszy na wszystkie warunki pogodowe. I teraz gwarantuje 3 razy dłuższą smarowność i 5 razy dłuższą ochronę antykorozyjną od innych środków. 3 razy dłuższą smarowność i 5 razy dłuższą ochronę antykorozyjną od innych środków. Od jakich środków? Jak to policzono? Tu 3 razy dłuższą, tu 5 razy dłuższą. To jest jakaś durna reklama, jak coś takiego czytam, no to wiem, że czegoś takiego ja nie kupię. Ale tak jak mówię, dobre produkty oni też mogą robić, natomiast podejście do klienta też się liczy. Lubię wiedzieć to, co ma w moim rowerze, bo na napęd wydajemy dużo pieniędzy i chcemy jak najrzadziej coś w tym napędzie wymieniać. Poza tym, jeżeli będzie ładnie wyglądał, no to będziemy się z tego bardzo cieszyć. Tyle na temat olejów do łańcucha. W kolejnych odcinkach będzie jeszcze trochę na temat rozmaitych przyrządów, urządzeń i środków do czyszczenia łańcucha. A już niedługo pokażę Wam dokładnie na ekranie, w jaki sposób to robimy. Na razie, cześć!